Siemaneczko wszystkim, właśnie jestem w drodze na klipa, oczywiście w piątek będzie premierka, jeszcze dzisiaj postaram się coś dla Was wrzucić, jakieś szociki, czy tam zdjęcia. Tak szybciutko, bo pytacie mnie się w prywatnych wiadomościach, co się stało z filmami na Ewę i tak, więc jutro mija równy rok, odkąd się rozstałem z dziewczyną. Usiadłem parę dni temu, posegregowałem filmiki, usunąłem 45 filmów, nie tylko związanych z nią, ale ogólnie z aferkami, tego typu rzeczami. Powiem Wam tak, leżąc 3 tygodnie w łóżku, miałem wirusa, możecie się z tego śmiać, ale przyszedłem go ciężko, miałem czas na przemyślenia i postanowiłem po prostu nie wpieprzać się w jakiekolwiek typu aferki internetowe. Jeżeli ktoś coś będzie miał do mnie, niech napisze, mogę się z nim ustawić. Tak samo niedługo będę miał ekstradycję. <clears throat> Zrobię na pewno zajebisty balet dla fanów, będziemy mieli okazję się poznać, przywitać, napić, bo wynajmę salę. I tak samo co do hejterów, czy tam moich wrogów, też będziecie mogli się ze mną spotkać. Ale co do aferek, nie ma takiej opcji, nie będę się wpieprzał, zajmuję się teraz konkretnie muzyką. Za parę miesięcy wyjdzie moja płyta, za 2 tygodnie ruszamy ze sklepem, z ciuszkami będziecie mogli kupić tak samo ciuszki. I tyle w temacie. Życzę Wam miłego dzionka, z farcikiem, pozdrawiam.